24 lipca w 1943 roku zaczęto w Hamburgu, alianci zaczęli operację Gomora. Zaczęto tą akcję 19 lipca w Rzymie w 1943 roku. Zginęło 4000 ludzi, zbombardowano Bazylikę Świętego Wawrzyńca. Tego dnia wprowadzono pierwszych 200 więźniów do KZ Warschau. Tego samego dnia, 19 lipca w 1943 roku, powieszono 12 Polaków w Oświęcimiu. Tego samego dnia Matka Boska w Siekierkach podaktowała litanię. Matka Boska w Siekierkach zaczęła się objawiać od 3 maja 1943 roku. Zapowiedziano ją 28 kwietnia w 1940 roku, kiedy w Berlinie na karę śmierci za pomoc w Polsce, w Toruniu, Franciszkowi więźniowi został skazany Konstanty Drozdowski. Został zgilotynowany właśnie tego dnia, kiedy Matka Boska zapowiedziała swoje objawienia 3 maja w 1943 roku właśnie w Warszawie. Także akcja Gomora, operacja Gomora, której celem było zniszczenie miasta świętego Benedykta V, który zmarł tutaj na wygnaniu w Hamburgu 4 lipca 1965 roku. To jest cały czas program przejęcia władzy świata przez arystokratów świata. W zeszłym roku 12 października minęło 527 lat zaczęcia tej operacji. Tu mamy pomnik tych ofiar. Mamy dzielnice, które były niszczone. Rothenburgsort, Wedel, Horn. Miasto płonęło, miało być zniszczone. Miasto, w którym władcą kościoła był wnuk króla Jana III Sobieskiego, Klemens August. Władcą był cesarz Karol VII, koronowany 12 lutego 1742 roku we Frankfurcie nad Menem w tysiąclecie synodu. Także akcja Gomora była dobrze zaplanowana. No i właściwie trwa do tej pory, to jak teraz to wygląda. Tutaj mamy właśnie jak wyglądał z Nikolaikirche domy po bombardowaniu.
24 lipca 1943 roku. 27 lipca był wielkie, wielkie bombardowanie. 739 bombowców bombardowało miasto. 27 lipca Bonfeld, Hamm, Haverbrook, Raften byli dzielnice, które zostały kompletnie zniszczone. Podczas operacji Gomora zostało zniszczone miasto. 900 tysięcy ludzi było bez dachu nad głową. 277 szkół, 58 kościołów zostało całkowicie zniszczonych lub 24 szpitale. Nie da się oszacować, ile mieszkańców zginęło. Około 34 tysiące, których wielu nie można było zidentyfikować. 125 tysięcy zostało zranionych. Tu jak wyglądało miasto przeznaczone na śmierć. Tutaj mamy, jak więźniów zatrudniono, 1000 więźniów z Neuengamme, gdzie zastępcą komendanta Maxa Pauli, czyli Pawłowskiego, sąsiada Tuska, był właśnie dziadek Donalda Tuska.